Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w podziemiach opatowskich, w podziemnej trasie, gdzie za chwilę nastąpi otwarcie wystawy, prywatnej wystawy z prywatnych zbiorów pasjonaty, który pochodzi z naszego powiatu, z gminy Lipnik, pana Janusza Orłowskiego. Panie Januszu, dziękuję bardzo za udostępnienie tych pięknych zbiorów, które będą wzbogacą przez ten sezon turystyczny naszą trasę, a jednocześnie są obrazem pana pasji, która jest, wpisuje się świetnie również w to miejsce. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, ale pozwolę sobie z imienia i z nazwiska przywitać naszych znamienitych gości. I witam serdecznie mojego poprzednika, starostę opatowskiego, marszałka, posła, pana Kazimierza Kotowskiego. Panie Kazimierzu, zapraszamy tutaj do nas.
Ależ panie starosto, do grona.
Seniorze, zapraszamy. Zapraszamy oczywiście.
Ja cieszę się bardzo.
Zapraszamy, bardzo miło jest.
Cieszę się bardzo, aczkolwiek
Proszę Państwa, cieszę się, że nasz, na nasze zaproszenie odpowiedzieli nasi goście w osobach. Pan pułkownik Janusz Głodowski, szef W C R w Sandomierzu. Panie pułkowniku. Major Krzysztof Oszczudłowski, zastępca szefa W C R. Pułkownik Piotr Kar... Krakowiak, dowódca sto drugiego Batalionu Lekkiej Piechoty w Sandomierzu. Witam serdecznie radnych Rady Powiatu, członków zarządu Kazimierza Żółtka, pana Andrzeja Gajka i pana Adama Rozszczypałę. Można bić brawo. Szanowni Państwo, bardzo miło mi jest powitać Uniwersytet Trzeciego Wieku. Witam serdecznie przedstawicieli Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Opatowskiej. Witam szkoły nasze mundurowe. Na czele tutaj z panią dyrektor Magdaleną Gdowską, Szkoła na Górce. Witam klasę mundurową z Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiejsza wystawa, tak jak powiedziałem, o, witam serdecznie panią dyrektor Opatow- Biblioteki, panią Danutę Szypulską. Tak.
I wszystkich Państwa, których nie powitałem z imienia, bardzo serdecznie miło mi jest Państwa tutaj gościć. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, dzisiejsza wystawa wyrosła z pasji. Z pasji człowieka, który miłował się w Wojsku Polskim, który na pewno ma upodobania i o nich za chwilkę opowie, militarne. Z pasji, która na pewno rozwijała się przez lata, a dzisiaj zaowocowała właśnie tą wystawą, która będzie tutaj przez cały sezon turystyczny i będziemy mogli ją podziwiać. Wiem, że jest duże zainteresowanie, bo pierwsze informacje na profilach społecznościowych pojawiły się już kilka tygodni temu i obserwowaliśmy zainteresowanie tą wystawą. Zachęcam również i szkoły, żeby przychodziły. Zachęcam też również wszystkich Państwa do odwiedzania tej wystawy. I bardzo proszę o opowiedzeniu o tej swojej pasji, zamiłowania do broni, do militariów i do wszystkiego, do, te, do historii Wojska Polskiego właśnie na tym terenie naszego powiatu. Jestem też ciekawy, czy te zbiory pochodzą tutaj z naszego terenu, czy też z innych, z innych obszarów Polski. Bardzo proszę, oddaję głos panu Januszowi Orłowskiemu.
E, Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem podziękować wszystkim za przybycie, ale szczególne podziękowania chciałem skierować do osób, dzięki którym ta wystawa mogła dojść do skutku w tym pięknym, reprezentacyjnym miejscu w Opatowie. To jest pan starosta i pani wicestarosta, dzięki którym ta wystawa doszła do skutku. Także dziękuję bardzo. Brawa dla państwa. Proszę państwa, Ziemia Świętokrzyska, Góry Świętokrzyskie w historii Polski to jest obszar, gdzie od zawsze ruchy ludowe, czy jakieś oddziały partyzanckie, czy to były oddziały powstańcze, miały możliwość schronienia się, miały możliwość działań jakichś takich zaczepnych. I ta, i ta ziemia wydała wielu ludzi, wybitnych ludzi, którzy, którzy tutaj zasłynęli w tym terenie swoją działalnością na rzecz niepodległości tego kraju. Jednym z takich ludzi był mój dziadek, Stanisław Zając, pseudonim Topola, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został zabity przez Niemców, ponieważ zaczął uciekać, co było, był wywołany jako jeden z właśnie z inicjatorów ruchu oporu, zaczął uciekać, został zastrzelony i od, najmniejsz, od najmłodszych moich lat wysłuchiwałem takich opowieści. To nie były czasy, kiedy były komputery, telefony, więc każdy czerpał tą wiedzę z opowieści starszych ludzi, którzy przeżyli tamte lata. I człowiek, wyrastając w takich, w takiej atmosferze, zaczął się interesować, skąd się to wzięło, jak się to wzięło. Zacząłem zbierać pamiątki, czy to bagnet jakiś po dziadku, czy to inna rzecz. I z czasem ta kolekcja tak rosła, rosła, aż się rozrosła do dnia dzisiejszego, do dość pokaźnych rozmiarów.
Została uznana przez ministra kultury jako, jako dobro narodowe. Jest to legalne działające muzeum. I myślę, że przyczyni się to do tego, że nasz region, nasza ziemia opatowska będzie mogła czerpać jakieś korzyści z tej kolekcji. Ja jestem zadowolony, że znalazło to swoje miejsce w tych podziemiach, że, że może ściągniemy dodatkowo ludzi, którzy będą chcieli przyjechać, zobaczyć te eksponaty i będzie to z korzyścią dla nas i będzie to sukces zarówno władz, jak i mój osobisty. Gdyż ta kolekcja naprawdę może, może być takim edukacyjnym tematem dla młodzieży, która tu właśnie też widzę stoi. I może zresztą naszym obowiązkiem jest przekazywać historię tej młodzieży, opowiadać o tamtych czasach i też pokazywać to, czym, jak i kiedy walczyli nasi, nasi przodkowie. Zachować o nich pamięć dla przyszłych pokoleń. I to jest nasze główne zadanie. Jeszcze
Dobrze, dziękuję bardzo. Myślę, że e, autor tej wystawy jeszcze będzie z nami rozmawiał, będzie okazja do, e, bo na pewno ma dużą wiedzę na temat e, tych militariów, które są tu zgromadzone, więc indywidualnie przejdziemy się za chwilę i zobaczymy przy gablotach. Ale proszę Państwa, jeszcze oczywiście witam serdecznie media i dziękuję za to, że tą transmisję zawsze na żywo prowadzicie. Telewizja S T V, telewizja lokalna, również Echo Dnia, także i pan Michał Powrotyn, także Pobratym. Dziękuję bardzo, że Państwo jesteście z nami. Szanowni Państwo, ja bardzo się cieszę, że mamy ścisłą współpracę z Wojskiem Polskim i zawsze panowie, którzy dzisiaj są, są na nasze, że tak powiem, wezwanie i są do naszej dyspozycji, uświetniają różne uroczystości zarówno swoją osobą, jak też uświetniają, przepraszam bardzo, bo tutaj telefon dzwoni, już przestał, uświetniają swoją obecnością, ale też uświetniają kompanią reprezentacyjną Wojska Polskiego, która dodaje blasku i dodaje splendoru naszym uroczystościom, tak jak jubileusz szkoły na Górce, który obchodziliśmy na jesieni. Szanowni Państwo, cieszę się, że też jest mój poprzednik, pan Kazimierz Kotowski, który jest samorządowcem praktycznie od pewnie czterdziestu już lat, od dziewięćdziesiątego roku i te podziemia opatowskie były remontowane, były te podziemia przystosowywane do zwiedzania właśnie w okresie, kiedy tutaj działał pan Kazimierz Kotowski.
Od dziewięćdziesiątego roku.
Dlatego ja poproszę teraz, panie Kazimierzu, o słowo do nas.
Człowieka doświadczonego i seniora.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich, szanowni gospodarze, panie starosto, zacni goście. Cieszę się, że możemy spotkać się właśnie w tym obiekcie, który przez trzy dziesięciolecia, jak sięgniemy pamięcią od lat dziewięćdziesiątych, bo wcześniej nie będziemy dzisiaj sięgać, te prace trwały tu i w latach siedemdziesiątych i w osiemdziesiątych, prowadzone przez Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie, ale później przyszły czasy samorządu. Od dziewięćdziesiątego roku samorząd miasta tutaj współpracował dość ściśle. No i drugi etap reformy administracyjnej od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku powstała struktura powiatowa i mieliśmy możliwość podjąć te działania, współuczestniczyć w, w tworzeniu tego obrazu, zalążków tego obrazu, który mamy tutaj dzisiaj przez współpracę z Sądem Okręgowym w Kielcach jako realizacja dużego działania, która pozwoliła tą część rynku, ten kompleks, tą trasę podziemną, turystyczną yy, przekształcić i nadać jej wymiar taki, jaki ona ma praktycznie dzisiaj. Oczywiście po wielu pracach, które na, następowały później w tych na, następnych dziesięcioleciach. No i dobrze, że w taki sposób samorząd aktualnie powiatowy, we współpracy oczywiście z miejskim, realizuje tutaj te zadania, które potrafią pokazać Opatów takim, jakim on jest, prężnym, pokazać jego historię, zachęcić do przyjazdu i do prezentowania swoich osiągnięć, takich właśnie tutaj pasjonatów z, na, z naszego powiatu, bo takie przedsięwzięcia nie rodzą się w jeden, dwa lat, tylko muszą trwać przez dłuższy okres czasu, wymagają czasu, pasji i znacznych środków. No na pewno ta szeroka współpraca i obecność tutaj y, przedstawicieli na, naszego wojska mówi o tym, że władze powiatu patrzą szeroko na realizację tych zadań, aby właśnie młode, młode pokolenie, czy powiedzmy inaczej, urodzeni później po nas, mogli również wiedzę o historii mieć, cieszyć się tym również, że są w Opatowie, że są opatowianinami i zawsze mówić bardzo dobrze o swoim mieście. Dziękuję bardzo za zaproszenie jako senior.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos?
Ktoś z panów oficerów?
Panie majorze, bardzo proszę.
Proszę, szanowny panie starosto, szanowni państwo, my również dziękujemy bardzo za zaproszenie w imieniu tutaj żołnierzy Wojska Polskiego. No cieszymy się, że tu tak powstała taka, takie właśnie muzeum, gdzie cała młodzież, nasze młode pokolenie, czyli żołnierze, którzy teraz zaczynają służbę, będą mogli zobaczyć, jak wyglądała broń i uzbrojenie żołnierzy w czasie drugiej wojny światowej. Z naszej strony na pewno obiecujemy, że będzie współpraca, będziemy tutaj kierować nasze, naszych żołnierzy, aby zobaczyli, zwiedzili i będziemy przekazywać, że takie fajne miejsce, takie muzeum powstało właśnie tutaj w Opatowie. Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, panie majorze. Szanowni Państwo, właśnie tuż przed rozpoczęciem dzisiejszej wystawy, dzisiejszej uroczystości zamieniłem słowo tutaj z panami pułkownikiem i majorem. I w czerwcu, tak, w czerwcu będziemy mieli e, takie dni, e, zorganizowane warsztaty samoobrony. Proszę Państwa, e, tutaj pan major powiedział, że to dla pań ma być, panie pułkownik, dla pań. Ja aż się to przestraszyłem się, ale myślę, że nie będzie tak źle. E, Czy jeszcze ktoś z Państwa może chce zabrać głos? Jeżeli nie, to zapraszam serdecznie Państwa do odwiedzenia wystawy. Bardzo proszę autora tej wystawy, aby objaśnił i był w centrum z nami.
Tak. Więc proszę Państwa, na tej wystawie chciałem Państwu pokazać nie tylko uzbrojenie, to co było, kojarzy się z okresem wojny, z działaniami partyzanckimi, tylko codzienne życie tych żołnierzy. Każdy potrzebował widelec, menażkę, manierkę. To były rzeczy częściej używane niż ta broń i tak naprawdę niezbędne tym ludziom. Dlatego te, te, ta wystawa pokazuje wszystkie te, te rzeczy, których oni używali. Są to oryginalne eksponaty, więc wszystkie są z epoki. Gdyby ktoś chciał, miał jakieś pytania, służę odpowiedzią. Proszę, zapraszam do odwiedzania.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo.